Mini masażer punktowo EMS, czyli elektrostymulacja mięśni impulsami elektrycznymi. Masażer ładuje się przez specjalny wklikiwany panel, przez zwykły kabel USB, który dołączony jest do opakowania. Posiada dwa wspaniałe programy. Jeden program niebieski to program treningowy, który wzmacnia mięśnie, redukuje tkankę tłuszczową, natomiast program zielony to program głębokiej relaksacji mięśni. Włączamy urządzenie i przyciskiem M zmieniamy programy. Zielony to program relaksacyjny, plusem zwiększamy częstotliwość. Zielony to wspaniały program głębokiej relaksacji mięśni, jeżeli chcemy pozbyć się dolegliwości bólowych. Niebieski to program treningowy, możemy go użyć do wzmacniania mięśni i rzeźbienia wybranych części ciała. Oba programy trwają po 25 minut. Program zielony jest niezastąpiony na wszystkie dolegliwości bólowe, szczególnie kręgosłupa. Zobaczycie po pierwszym użyciu, poczujecie różnicę. Polecam. Agnieszka Rylik.